Cześć, witam was w kolejnym odcinku War Selection. Dzisiaj powiem wam o Azji Zachodniej, mianowicie na co zwracać uwagę w Azji Zachodniej, jak się gra. Oczywiście powiem tylko o tych różnicach, których nie powiedziałem w Europie, bo magazyny się buduje tak samo w Azji Zachodniej, jak i w Europie. Od razu przepraszam za mój głos, jestem teraz chory. E, cały czas mam katar i gardło trochę takie, że tak powiem, zniszczone, zdarte. Ogólnie dobra, przychodzicie w Azji, pierwsze co klikacie, bierzecie sobie roboli, klikacie, żeby oddali, oddali i budujecie, a, upgrade'ujecie i budujecie kurnik. Czy tam dom ptasi, jak to się, o, podwórze z drobią tak się nazywa, ale ja to inaczej. Żeby się do jedzenia mam o wiele więcej, więc mogę też to zrobić już od razu populację. I teraz tak, ważna uwaga. Jak budujecie z dom ptactwem, tu mi jeszcze zbierają, ale normalnie powinniście już sobie wziąć takie z dwie piątki. Jak gracie nawet, y, potrzebujecie bardziej jedzenia, to z, nawet z trzy piątki wysłać już tutaj pod kurnik. Oczywiście klikam na magazyn i do kurnika, żeby poszli tam oddawać. W sumie tu mam, zabrałem, a tu jest małe drzewo, to niech tam wybiorą, to nie ma sensu. Tak, jak wybuduję wam kurnik, to od razu zaznaczacie, żeby poszli na żelazo. To jest bardzo ważne, jeżeli chcecie szybko przejść epoki. Jak już macie tutaj robotników, podzielnych najlepiej na dwie piątki, to jest taki minimum dwie piątki. Można też robić na trzy. A to klikacie dwa razy, klikacie prawym tu, prawym z drugiej strony. I teraz klikacie, żeby ci zabili tych i zabili tutaj z tej strony. Możecie też, żeby tu gdzieś z boku kaczkę jedną zabili. Wtedy się fajnie blokują. I to jest najbardziej efektywne, można powiedzieć, zbieranie. I tych robotników do końca gry nie upgrade'ujecie. Co do reszty, jak ma, pewnie już macie, że tak powiem, drzewo na upgrade, <clears throat> więc upgrade'ujecie od razu wszystkie domki. Magazyny, jeżeli jakiś magazyn, tak jak ten, będzie, nie jest potrzebny tak naprawdę, tutaj daleko chodzą, a stawiać nowy magazyn, ten kawałek się nie opłaca, więc go niszczę. Tutaj zbieranie jagód tych mi się też nie opłaca, więc też ich wyślę gdzieś tutaj, albo nawet wyślę ich na kury, to niszczę. A resztę chłopów, co bym zrobił teraz? Ulepszę magazyn, resztę chłopów też upgrade'uję. Nawet jeżeli zbierałem jedzenie, to już się upgrade'uję. Oczywiście z tym upgrade'em trzeba, nie trzeba się śpieszyć. Dużo zależy tak naprawdę od tego, jak gracie. Ale właśnie po upgrade'owaniu tej odpowiedniej ilości robotników, o tutaj niepotrzebnie poszli na to, E, przechodzicie od razu kolejną epokę. I w sumie tak, oprócz tego, że musicie budować cały czas magazyny, żeby tak jak było tutaj nie chodzili dalekich odległości. Oprócz tego, że trzeba mieć e, kurczaków, e, znaczy no tutaj kurczaki dziesięciu chłopów minimum w Unii ulepszonych, czasami jedenastu, czasami dwunastu, a jeżeli potrzebujecie przejść epokę, wam brakuje, no to wtedy e, ulepszacie. Widzicie, efektywność siedemdziesiąt osiem procent. Przechodzę już kolejną epokę. O, przepraszam. Przechodzę już kolejną epokę. W sumie już mnie tego nie muszą zbierać, bo tu mi zbierają cały czas. Widzicie, surowców mam mnóstwo. I w tym momencie powinno się robić koszary. Eee, koszary. I jeżeli chodzi o koszary w Azji. No tak jak w Europie pięć to jest minimum, aczkolwiek mi się wydaje, że sześć siedem też nie jest źle. Więc na to trzeba uważać. Yy, sześć, tak jak ja mam tutaj siedem koszar, powinien wysłać tutaj cztery. cztery to jest spokojnie buduje. Yy, później dwóch może budować wieżyczki. Wieżyczki w Azji to jest ważne, raczej większość osób to wie, ale ważne, pragnę przypomnieć, że pierw budują się obserwacyjne, które trzeba przerobić na... Przepraszam, które trzeba przerobić na strzelające. Yy, w sytuacji takiej jak jest tutaj, kaczek wam brakuje, to buduje, robicie, dorabiacie kaczki, dorabiacie z drugiej strony też kaczki i wysyłacie. Starajcie się zawsze robić tak, żeby pięć, cztery czy tam trzech zawsze zbierało z jednej strony. Dzięki temu, jak macie większą grupę, przykładowo wyślę teraz specjalnie większą grupę, żeby wam to pokazać, <clears throat> to no, większą grupę to, o widzicie, oni się tu zaczynają blokować i tak naprawdę ten nie zbiera, ten nie zbiera, ten nie zbiera, no czterech robotników stoi i nie zbierają. Oni się tu nie pokazują z lewej strony, że oni nie pracują, ale fizycznie oni nie pracują. Dlatego trzeba na to zwracać uwagę i wtedy się powinno ich rozdzielić, robiąc kolejną grupę gdzieś tutaj ten. Akuratnie z kurnika, jak widzicie, wysyłam teraz praktycznie z każdej innej strony yy, te kury. Więc naprawdę można to nieźle porozdzielać tak, że wszyscy ci robotnicy będą zbierali. I w tym momencie mam dwadzieścia trzy osób. No i <clears throat> niestety często przy pięćdziesięciu osobach, piętnastu, przepraszam, robotnikach na farmie ludzie już mają problemy, nie mówiąc o dziesięciu. Wieżyczka, tak jak mówiłem, trzeba ją jeszcze dodatkowo upgrade'ować, zanim będzie zdatna, zdatna do użytku.
Eee, jeszcze jest jeden patent, który wam pokażę. Który kiedyś sam stosowałem, już go nie stosuję, bo nie za bardzo. Ale można go zastosować. Oczywiście klikam, żeby wybudowali i po budowie od razu poszli e, zbierać surowce, tak samo tu, tutaj. Jest to patent, który przez długi, długi czas towarzyszył mi graniu w Azji, a który zapobiegał temu, że kaczki będą uciekały, bo wiele osób ma problem z tym, że zrobi czterdzieści kaczek, no i ma potem problem, jak na tym zapanować. Odpowiedzią właśnie są wieżyczki. Niektórzy robią mury, ale to tak nie za bardzo działa, bo tracicie drzewo, które jest wam potrzebne. A wystarczy wieżyczka i tak jak ja na shifcie. Najlepiej jak się zrobi od razu nowe, to na shifcie trzeba, no, zróbcie się. To na shifcie od razu, wtedy on nawet jak nie trafi za pierwszym razem, to za drugim. Yy, widzicie, teraz robotnicy tak naprawdę jak im szybciej zestrzelicie, tym oni mniej później chodzą, bo czasami ta kaczka potrafi pójść bardzo daleko. Mi teraz poszło, ale przez to, że mam tych kaczek naspamionych ogromne ilości, zwykle stwa... tego też nie robię. Tak jak w Europie nie spamię nie wiadomo ile kaczkami, teraz to, to w Azji też tego nie robię, bo później no to one się rozchodzą strasznie daleko i to działa tylko um, jako kontra e, do tego, co powinno być. W sumie właśnie mi przyszedł pomysł, żeby napisać do twórców, aby zrobili, że wieżyczki będą automatycznie atakowały zwierzęta. Czy to jest y, właśnie kaczka, kura, koza czy krowa, żeby to automatycznie atakowały. To przecież ułatwiłoby dla nowych graczy bardzo dużo, do doświadczonych graczy to by im nie zaszkodziło. No, w sumie muszę to napisać do twórców. No, chyba wszystko. W sumie co mogę wam więcej powiedzieć o tej epoce? No, no może powiem tak, te upgrade'y. Y są różne szkoły. Ogólnie mówi się, że ten upgrade na drzewo powinno się zawsze robić, a ten upgrade zależy. Ja uważam, że nie ma złotego środka, dlatego wam o tym nie powiem, dlatego wam nie pokażę i nie powiem, żeby zawsze to robili. Różnie ludzie, różnie grają, różne są sytuacje i tu akurat nie, nie ma tak, że w dziewięćdziesięciu procentach gry ten upgrade się robi. Ja osobiście czasami to robię, czasami to nie robię. Zależy od tego, jak wygląda moja sytuacja ekonomiczna, um, oraz jaką gram taktykę.
Bo różne taktyki różnie ten, różnie wychodzą. W większości przypadków osobiście robię ten upgrade, ale też miałem sytuację, że później na przykład tylko czterysta drzewa, tego czterysta jedzenia brakowało i bez tego upgrade'u bym sobie też e, dał radę. Więc naprawdę są różne sytuacje, tym bardziej jak byłaby łódka, to by się, woda, woda to też by się robiło łódki. To do łódek. A właśnie, może coś, coś do łódek mogę powiedzieć? No nie za bardzo. No łódki to jest sytuacja adekwatna do e, Europy. Nie Europy chciałem. Ale żeby nie było, jeszcze damy łódki, żeby mi się przypomniało, może coś mi się może przypomni. Dobra, Azja. Łódki. Łódka system upgrade, ale to mówiłem, zdaje mi się przy Europie, jak nie to mówię. Jak już macie kilka tych łódek z pięć siedem, to wtedy możecie zrobić ten upgrade, z tego względu, że dla dwóch łódek to ten upgrade tak średnio się opłaca. Ale przy większości ilości to, na pe-, to się zwraca, więc powinno się to robić. Oczywiście jak już tylko możecie, też przechodzicie w Azję tą albo w Azję tą. Co do Azji, to myślę, czy zrobić jakiś poradnik, czy nie, bo to już jest gra w średniowieczu i tam już jest... <clears throat> Tam już ogólnie w każdej późniejszej epoce, powyżej brązu, już się klerują jakieś sytuacje. Już najczęściej w epoce tego przejścia średniowiecze, brąz, czy tam żelazo średniowiecze. Ja nie pamiętam, jaka to jest epoka. Chyba nie będzie. Eee, średniowiecze... A, to czy nie ma. Eee, jeżeli chodzi o to, to ciężko mi jest powiedzieć, bo tam już, tak jak mówiłem, są różne taktyki, różnie się klerują i te taktyki też na przestrzeni czasu się zmieniają, więc tam tam już za bardzo nie ma co podpowiedzieć więcej takich taktyk, może mi się przydadzą, ale to będą jakieś pojedyncze rzeczy do wszystkich. Tak, jedno, ja, ta, jeszcze coś o średniowieczu opowiem, ale mniej więcej o efektywności zbierania przez robotników. O tym warto zrobić osobny odcinek. No i w sumie pamiętajcie o to, żeby robotnicy... Ech, gdzie są moi robotnicy z farmy? Gdzieś mi znikł. Aha, tu poszli. Mi z klikiem poszli tutaj tak do... Ale przecież kawałek. Się zdziwiłem, że tutaj tak pusto jest. No, to nie róbcie takich błędów. No i w średniowieczu pamiętajcie, żeby stawiać magazyny Robić armię. No i to ja mogę powiedzieć, jeżeli macie ogarnięte te początki i później jak już na początku dobrze gracie, tak macie planowane, że co chwilę stawiacie magazyn, to później to stawiacie, dobrze stawiacie te magazyny aż do gierki, to nie macie problemów ekonomicznych. Co do walki, no tu nie ma czegoś takiego, że przez dwa lata jedna jednostka dominowała, bo gra jest cały czas zbalansowana i, i tutaj nie mogę powiedzieć, że zawsze róbcie tak i tak. Jedyne co mogę powiedzieć, tak jak mówiłem, magazyny to są zawsze, yy, nieulepszanie robotników na farmie to jest zawsze po ośmiu, no tak jak tu jest dziesięciu, ale to jest za dużo, lecz nie chce mi się tego szukać na kolejne złoże, yy, ośmiu robotników na jedno złoże żelaza. Ogólnie, yy, podobnie jak w Europie, dobrze jest, żeby eksploatować dwa złoża żelaza, bo jak robicie jakąś jednostkę, która wymaga żelaza i przechodzicie epokę, często będziecie mieli tak, że jak nie będziecie eksploatowali tego drugiego złoża, to wam zabraknie i, i to jest takie coś, co musicie wiedzieć. Według mnie. Jeszcze na chwilę obecną, czy coś pominąłem, jeszcze zobaczę. Czary, badania, stajnia. Nie, nie, o jednostkach nie chcę tutaj mówić, bo jednostki, to tak jak mówiłem, muszę zrobić osobny materiał o jednostkach, ale i tak za dwa miesiące, trzy miesiące może być już nieaktualny, bo oni to zmieniają. Ale dziurawo postawiłem te koszary. A nie przełożyłem się, no cóż, chory jestem, <laughs> haha, mam usprawiedliwienie. Dobra, to widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.